Jij had een normaal leven daarvoor en toen plots kom je uit narcose en dan merk je dat het leven niet meer hetzelfde zal zijn. Hoe reageer je daar dan op?
Na pierwsze minuty drugiej części spotkania. Chcę w tym momencie delegować do składu w miejsce albo Murawskiego, albo Dudki Polańskiego, a więc to będzie ten moment, w którym Polański pojawi się na boisku po raz pierwszy w koszulce z białym orłem. Ten pomocnik, który się wahał między reprezentacją Polski a reprezentacją Niemiec, przewiduje zmianę też w ataku. W przerwie zejdzie Lewandowski, w jego miejsce pojawi się Brożek. I trener Franciszek Smuda przewiduje do gry, może nie w przerwie, a najpóźniej w 60. minucie Sławomira Peszkę, prawdopodobnie za Mierzejewskiego albo Obraniaka. Mierzejewski może wejść wówczas do środka. To jest skład reprezentacji Polski specjalnie dla magazynu T-Mobile Ekstraklasa z Legnicy, Roman Kołtoń.